Cześć, Stefan. Widzisz, Stefan, ja wolę święta wielkanocne niż Bożego Narodzenia. Czemu? Czemu? To jest chińska fabryka dymu. Nie mylić z czemu. Bo to jest koreańska fabryka dżemu. Czemu? Bo na Wielkanoc są jaja, Stefan. Jaja są. A już jak najlepiej. Najlepiej jak już lany poniedziałek wypadnie pierwszego kwietnia. Dlaczego? No bo jak wtedy oblejesz dziewuchę, a ona się obrazi, to możesz powiedzieć prima aprilis i wszystko w porządku, nie ma problemu. Zdrowych, wesołych świąt wielkanocnych Anno Domini dwa tysiące dwadzieścia cztery, a przede wszystkim błogosławieństwa Bożego życzą Stefan i Zdzichu.